Top 10 filmów na Dzień Dziecka.
1 czerwca to jeden z ulubionych dni tych młodszych, jak i trochę starszych dzieci. Nieważne, czy wciąż jeszcze dostajecie z tej okazji prezenty, czy też sami je dajecie, warto nadal świętować ten dzień dla swojego wewnętrznego małolata. Najlepiej z ulubionymi filmami. Oto top 10 produkcji na Dzień Dziecka. Numer 10. Akademia Pana Kleksa. Zacznijmy od polskiego tytułu, czyli najwspanialszej produkcji dla dzieci z udziałem Franka Kimono, to znaczy Piotra Fronczewskiego. Ten charakterystyczny aktor z jeszcze bardziej charakterystycznym głosem fenomenalnie wcielił się w nieco dziwnego, ale jakże intrygującego pana Kleksa. A wszystko zaczyna się od tego, że młody Adaś Niezgódka trafia do przedziwnej akademii dla chłopców, gdzie każdy z nich ma imię na literę A. Numer 9. W głowie się nie mieści. Chyba nie ma lepszej produkcji na te czasy, bo bądźmy szczerzy, nam też się w głowie to wszystko nie mieści. Ta sympatyczna produkcja familijna edukuje nas wszystkich, tych poniżej, jak i powyżej 18 lat. Jak ważne są emocje, zarówno pozytywne, jak i negatywne. Niezła lekcja, jak poradzić sobie z zaskakującymi wydarzeniami współczesnego świata. Numer 8. Gdzie jest Nemo? Przygody małej rybki i poszukującego jej ojca ogrzały nasze serduszka już wiele lat temu i wciąż warto je sobie przypomnieć. A jeśli chcecie, możecie zobaczyć drugą część, choć jest ona mniej obligatoryjna. Gdzie jest Nemo to piękna historia o stracie, pokonywaniu lęków, a co najważniejsze, ojcowskiej miłości. I nie chcemy tu rzucać sucharem, ale tak, na tym filmie można wylać morze łez. Numer 7. Kevin sam w domu. Niektóre stacje telewizyjne i wielu polskich widzów wiedzą, że podczas Bożego Narodzenia Kevin sam w domu jest obowiązkowy. Oczywiście my nie zamierzamy tego podważać, jednak ten film o dzielnym dzieciaku samotnie pokonującym złych złodziejaszków pasuje również do Dnia Dziecka. A ile w nim fajnych pomysłów na zabawy w domu? Cóż, nie ze wszystkich rodzice będą zadowoleni. Numer 6. Matylda. Uwielbiany film z lat 90. w reżyserii znanego aktora komediowego Danny'ego DeVito na podstawie powieści o tym samym tytule. Matylda to historia o małej dziewczynce nierozumianej przez swoich bliskich, która im bardziej się wścieka, tym silniejsza staje się jej moc telekinezy. Ta produkcja to nie jest historia dla wszystkich z powodu specyficznego humoru. Jednak bądźmy szczerzy, kto nie chciał mieć takich umiejętności jak Matylda?
Numer 5. Czarnoksiężnik z Krainy Oz. Najstarszy film w naszym zestawieniu z Judy Garland w głównej roli Dorotki, która trafia z Kansas do przedziwnej krainy Oz. Tam poznaje swoich towarzyszy podróży, takich jak Strach na wróble, Blaszany Drwal i Tchórzliwy Lew. Dorotka próbuje zrobić wszystko, by pomóc swoim przyjaciołom, a także wrócić do domu. I to właśnie z Czarnoksiężnika z Krainy Oz pochodzi jedna z najbardziej kultowych piosenek filmowych, czyli Somewhere Over the Rainbow. Numer 4. E.T. Chyba nie ma bardziej wzruszającej historii o przyjaźni niż ta pomiędzy grupką dzieci a przestraszonym kosmitą. E.T. może przerażać maluchy wyglądem, jednak gdy poznają go bliżej, to na pewno pokochają go tak mocno jak wszystkie poprzednie pokolenia. Film Stevena Spielberga to dla wielu osób prawdziwy symbol dzieciństwa. Reżyser świetnie wprowadza widza w dziecięcy świat, traktując go ze zrozumieniem, delikatnością i szacunkiem. Numer 3. Seria Toy Story. Jeśli ten dzień dziecka okaże się dosyć deszczowy, zawsze można spędzić cały dzień na oglądaniu filmów. A czy istnieje lepsza seria filmów niż Toy Story? Podczas gdy wiele tego typu produkcji po którejś części zaczęło zjadać swój własny ogon, to tu widać, że twórcy historii o zabawkach mieli pomysł na każdy nowy odcinek. Oczywiście nie oznacza to, że wszystkie cztery części utrzymują równy poziom, ale jest im do tego blisko. Numer 2. Seria o Harrym Potterze. Niech pierwszy rzuci kamieniem ten, kto nie czekał na list z Hogwartu. I piękne jest to, że rosną następne pokolenia, które również mają na to nadzieję. Harry Potter był dla dzieciaków urodzonych w latach 90. prawdziwym fenomenem, a bohaterowie rośli i dojrzewali razem z nimi. Nic dziwnego, że wielu osobom siódma część książki i ósmy film złamały serce. Dobrze jest więc czasami do tego niesamowitego świata wrócić. Numer 1. Król Lew. Hakuna Matata, jak cudownie to brzmi. Hakuna Matata to nie byle bzik. Któż nie zna tej cudownej piosenki? Król Lew to animacja dla dzieci bazująca na Hamlecie, czyli dziele Williama Shakespeare'a. I mimo że wtedy nikt jeszcze nie myślał, że można tworzyć bajki zarówno dla dzieci, jak i dorosłych, Król Lew był jedną z pierwszych animacji, które z zapartym tchem oglądali wszyscy bez względu na wiek. Czy kogoś dziwi więc, że dajemy jej zaszczytne pierwsze miejsce w dzisiejszym zestawieniu? Wszystkiego dobrego, dzieciaki!